I nie przedłużając, literatura popularna, jak sama nazwa wskazuje, jest popularna, czyli jej głównym zadaniem jest dotarcie jak najszerzej, do jak największego grona czytelników. To się mieści właściwie w słowie popularna, prawda? I największą opozycją literatury popularnej i też powodem, dla którego czasem nie wiemy, jak ją oceniać, czyli czujemy, że to nie jest ta najlepsza literatura z możliwych, mam nadzieję, że razem to czujemy, jest literatura wysokoartystyczna. W literaturze wysokoartystycznej liczy się oryginalność, liczy się ukształtowanie wypowiedzi, ale zapamiętajmy tę oryginalność. Ja będę do tego jeszcze wracać w tych końcowych odcinkach, gdzie będziemy mówić dosłownie o tym, jak ją oceniać. Mamy literaturę wysokoartystyczną, tą literaturę najwyższej próby i mamy literaturę popularną, ale to nie wyjaśnia, dlaczego ona jest ta trzecia. No bo gdzie jest trzeci tutaj człon, prawda? I teraz chciałabym, żebyśmy razem zapamiętali, że z literaturą, z badaniami zawsze jest tak, że każdy badacz, ty też, ma prawo zaproponować coś swojego, czyli własny podział, własną kategoryzację, periodyzację. Trzeba oczywiście zawsze to potrafić umotywować, ale co do zasady mamy bardzo wiele różnych stanowisk. To nie jest tak, że w badaniach literackich jest jedna droga. Nie, nigdy tak nie ma właściwie. Naszym zadaniem jest to, żeby zastanowić się, która ścieżka jest nam najbliższa i zawsze potrafić to uargumentować, czyli dlaczego tak, a nie inaczej. I pierwszą kategoryzację, czyli podział, trójpodział, zaproponował Stefan Żółkiewski, który oparł się na obiegu i u niego, biorąc pod uwagę właśnie obieg literacki, jest literatura wysoka, wysokoartystyczna, popularna, czyli środeczek i brukowa, masowa, taka najniższej próby. Tam się liczy tylko, wiecie, pieniądze się liczą, prawda? Czyli tam w ogóle nie ma wartości artystycznej. W tym ujęciu ta literatura popularna jest czymś pośrodku, jest czymś pomiędzy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Ale w innym ujęciu, o którym pisze na przykład Czesław Hernas, to oczywiście tutaj jest wszystko wypisane, literatura popularna jest tą trzecią, bo najpierw jest literatura wysokoartystyczna, a później jest literatura ludowa, czyli literatura wysokoartystyczna, książki oryginalne, świetnie skonstruowane, piękne językowo, dopracowane, z taką ciekawą i zwięzłą koncepcją świata i bohaterów. Będziemy o tym za chwilę jeszcze mówić.
To jest jedna literatura. Później jest literatura ludowa, czyli literatura, która podobnie jak kultura ludowa wyrosła od dołu, jest taką niezależną formą ekspresji, spontaniczną zupełnie, wytworzoną z potrzeby serca i na literaturę ludową nie oddziałuje nic z góry. Czyli to nie jest tak, że ona jest inspirowana, patrzy na literaturę wysokoartystyczną. Nie. To jest po prostu zupełnie odrębna jednostka, wytwór ludowy. Mam nadzieję, że to jest jasne. Tutaj jakby to jest pozytywny wydźwięk. Nie chcę, żeby to zabrzmiało jakkolwiek pejoratywnie. Wysokoartystyczna, ludowa i ta trzecia to będzie literatura popularna, czyli nie będzie ani ludową, tylko będzie taką uproszczoną, wysokoartystyczną. To, co jest pisane trochę jak wysokoartystyczna, ale z różnych powodów, celowych bądź nie, nie dościga tego, albo jest po prostu celowo właśnie uproszczone, to jest literatura popularna. I zwróć teraz uwagę na to, że w takim ujęciu literatura popularna jest wrzucona do tego samego worka, co literatura masowa. Nie ma tutaj żadnego rozróżnienia, nie ma takiego przejścia. To się wszystko zlewa, w związku z tym w takim ujęciu literatura popularna trochę obrywa, bo wiemy, jak to jest. No, są takie książki, takie najgorsze harlekiny albo najgorsze kryminały pisane tylko po to, żeby było, jakby na ilość. Nie chcę tutaj wymienić nazwiska autora, który się w tym specjalizuje, w pisaniu kryminałów na ilość i one przestają się w ogóle trzymać kupy. W takiej sytuacji mamy tutaj właśnie literaturę masową, bo to jest kierowane do masowego odbiorcy, oby się sprzedało, oby szybko, oby więcej, jakby idziemy na ilość. Więc w takim ujęciu literatura popularna obrywa. I będę to jeszcze bardziej szczegółowo wyjaśniać wtedy, kiedy dojdziemy do nazw synonimicznych, czyli za dwie lekcje. A teraz jeszcze chcę Wam powiedzieć dwie ważne rzeczy.